Do waszej matury rozszerzonej zostało 11 dni, a dzisiaj mam dla was nietypowe zadanie na n-kąt foremny. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Miara kąta wewnętrznego n kąta foremnego jest o 2 stopnie mniejsza od miary kąta wewnętrznego n plus 2 kąta foremnego. Oblicz n. No dobrze, słuchajcie, to jest takie zadanie, ono nie jest specjalnie trudne, o ile pamiętacie albo jesteście w stanie sobie szybko przypomnieć wzór na miarę kąta w n-kącie foremnym. Ok? Ponieważ tego wzoru nie ma w karcie wzorów, uwaga, disclaimer, ja wiem, że czerwiec 2019, natomiast uwierzcie mi, że w programie nic nie było na ten temat, że tam uczeń musi znać, nie wiem, wzór na miarę kąta. To jest ogólnie, że macie mniej więcej się orientować w n-kątach foremnych też, tak? No dobra, to słuchajcie, wyprowadzimy sobie wzór na miarę kąta w n-kącie, dobra? Wyobraźcie sobie to w ten sposób zawsze. Jak mamy sobie jakiś, załóżmy, czworokąt. Na początku nawet nie foremny, dobra? Tylko w ogóle jaka jest suma miar w jakimś tam n-kącie, wszystkich kątów wewnętrznych. Zasada jest zawsze taka, że wybieramy sobie jakiś tam wierzchołek, jeden, i prowadzimy sobie wszystkie przekątne z tego wierzchołka. I te wszystkie przekątne tego wierzchołka, tu jest n oczywiście tej sytuacji równy 4. Sumę kątów nazwijmy, że to jest S alfa, dobra? Zauważcie, że ta przekątna dzieli nam czworokąt na dwa trójkąty. Suma tych czerwonych kątów to jest 180 stopni, bo trójkąt. Suma tych trzech kątów w drugim trójkącie też jest 180 stopni, bo trójkąt. Czyli zauważcie, że suma, ja wiem, że 360 jest w czworokącie, natomiast co my tak naprawdę robimy? My mnożymy 2 razy 180 stopni, bo dwa trójkąty mamy, tak? 360 stopni. A co by było, jakby tu n było równe 5? No to będzie sobie właśnie jakiś tam tym razem pięciokąt i z jednego wierzchołka prowadzę sobie wszystkie przekątne, no to tyle. Ile trójkątów otrzymam? No jeden, drugi, no i trzeci. W każdym suma tych kątów jest 180, a suma tych wszystkich kątów, tych trójkątów to będzie suma miar naszego n-kąta. Czyli zauważcie, że dla n równego 5 nasza suma kątów to jest 3 razy 180. No i to tym, tak, na tej zasadzie. Czyli zauważcie, że ta liczba tych trójkątów, jakie się nam tworzą w środku, jest o 2 mniejsza niż n. O 2 mniejsza niż n. Czyli ogólnie suma miar w n-kącie to jest tak naprawdę n minus 2 razy 180 stopni. To jest wzór na sumę wszystkich kątów wewnętrznych w n-kącie. No i teraz to raczej wydaje mi się, że dość oczywiste, bo jeżeli jest to wielokąt foremny, no to wiemy, że wszystkie kąty są takie same. To jak znamy sumę, to trzeba zrobić z tą sumą, żeby policzyć jeden kąt? No kąt alfa, jeżeli wszystkie są takie same, no to jest ta suma, czyli n minus 2 razy 180 stopni i dzielimy to przez liczbę kątów, czyli przez n. Taki jest wzór na jeden kąt w n-kącie foremnym. Ok?
To to mamy. I to jest najważniejsze, bo jak to już wiemy, to rzeczywiście to zadanie nie będzie takie złe. Dobra, co wiemy? Miara kąta wewnętrznego n kąta foremnego, czyli mamy sobie wielokąt n i n plus 2. No to nazwijmy, że to jest ta alfa 1, to jest n minus 2 razy 180 stopni przez n. A tutaj ta alfa 2 w tym n plus 2 kącie foremnym, no to po prostu za n, n podmienia się na n plus 2, czyli tu będzie n plus 2 minus 2 razy 180 stopni przez n plus 2. Czyli ogólnie tu wychodzi, jak tak patrzę, n razy 180 stopni przez n plus 2. No dobra. I co my wiemy? Że miara kąta tego to jest o 2 stopnie mniejsza niż tego. Czyli, że ogólnie alfa 1 to jest alfa, jest o 2 stopnie mniejsza, czyli trzeba dodać 2 stopnie, żeby dostać alfę 2. No i takie równanie do rozwiązania. Po prostu 4 punkty, ale to za to jest. Czy jesteście w stanie to ogarnąć? Ale myślę, że ciekawe zadanie na maturę, żeby was nie zaskoczyło. Szukam cały czas coraz bardziej. No dobra, czyli n minus 2 razy 180 stopni oczywiście podzielić przez n, to musi być plus 2 stopnie równe n razy 180 stopni przez n plus 2. No to się jakieś równanie wymierne zapowiada. Słuchajcie, podzieliłbym to osobiście przez... Podzielmy to przez 2 stopnie. Tak zrobimy razem z jednostką, czyli tu będzie 90 n minus 2 przez n plus 1 równe 90n przez n plus 2. No trzeba takie równanie wymierne rozwiązać. No chyba tutaj jednak wszystko na wspólny mianownik i tak dalej. Czyli tu już mamy 90n minus 180 przez n plus n przez n. Dobra, to zróbmy tak, zostawimy to w ten sposób, zobaczymy, może będzie łatwiej. Czyli tak, tu wspólny mianownik jest n, czyli tu mamy tak naprawdę 91n minus 180 równa się 90n przez n plus 2. No chyba trzeba to na przekątne policzyć, czyli tak, 91n minus 180 razy n plus 2, no tu dziedzina, no dziedzina n jest ogólnie wiadomo, że co, n to musi być większe niż, nawet bym powiedział, większe równe 3, tak, no bo trójkąt to najmniejszy wielokąt, tak, jak coś. Równa się 90n kwadrat. No i niestety nawias razy nawias trzeba wymnożyć. 91, dobra, 91n kwadrat plus 182n, to mamy minus 180n minus 360 minus 90n kwadrat równa się 0. Miejmy nadzieję, że coś tutaj sensownego z tego wyjdzie. Czyli ogólnie widzę, że jedno n kwadrat zostanie, tu zostanie nam plus 2n, czyli to mamy, minus 360 równa się 0. No to chyba odgadnąć średnio, więc delta to będzie 4 plus 4 razy 360, czyli to będzie 1444. No pierwiastek z delty chyba jest, czyli pierwiastek z tego wychodzi 38. No to nasze n1 to będzie minus 2, minus 38 przez 2a. No to przez 2, no to widać, że mniejsze od zera nie ma sensu. No nasze n2 to będzie 2. Minus 2 plus 38 na 2, 36 na 2, no to chyba 18. Dobra, czyli to jest ok. O co było pytanie w zadaniu? Oblicz n. No dobrze, no to mamy już odpowiedź do zadania. Odpowiedź n jest równe 18. No dajcie znać w komentarzu, czy by was takie zadanie zaskoczyło, bo w sumie jestem ciekawy. No i tu standardowo trzymajcie również jakieś zadanko do przećwiczenia. Miłego dnia życzę i napiszcie, czy byście chcieli live z rozszerzenia jeszcze.
A po co mi ta matma?